Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Last Stand. Ostatnim razem Carter nam się poświęcił, stworzył drugie serum, w sumie razy 8 go stworzyliśmy. No i jesteśmy kolejną postacią. Zastanawiam się, czy faktycznie jak w ostatnim odcinku na pod koniec mówiłem, czy by nie zrobić po prostu takich runów, że będę solo robił już bez was, i wam tylko pokazywał sam koniec, ale tutaj wam chcę pokazać, zobaczyć, co się zmieniło, tak? Jakby, no zobaczmy, czy coś tutaj nowego się pokaże. A ten ammo drop cały chciałbym wam też pokazać, co to jest. Bo może coś ciekawego to jest, może innego, nie? To jest zawsze content kolejny. Zobaczmy, co jest ogólnie nowego w sklepie. Możemy knowledge kupić. A kup to. Supply point. Aha, za te możemy... Że jeszcze więcej tych możemy sobie ogarnąć, rozumiem. Tych postaci się w ogóle nie opłaca robić, nie? Kupować. One te postacie nic nie wprowadzają ciekawego. Nic. Equipment. Jest, patrzcie. Ammo Fragmentation Drops. W ogóle nowe itemy na 85 dopiero będą, masakra. This item can be found in scavenging. This item... Okej. Ammo Fragmentation. Ale czym to jest? Nie mam pojęcia. Uuu, 18 sztuk do granatnika możemy kupić. Amunicji. Dużo, bardzo dużo. Dwa na Juggernauta wchodzą, nie? Granatnik jest fajny na Juggernauta, to muszę przyznać. P90 jest. Kurde, semi-automatyczne shotguny się pojawiają. I P90. P90 jest na... Kurde, jak ten kaliber ma? Nie jest na 9 mm, to jest na inny. Nie pamiętam, jak się nazywa ten kaliber do P90. Chyba że to będzie pod dziewiątkę leciał, ale wątpię. Chyba nie. Suppressor do shotguna. Gra wskazuje, żebyśmy chyba pod shotguny polecieli. O, maczeta na start będziemy, ale za 500 aż. To posrało? Szczerze? Kurde, tu nie ma nic ciekawego. Może faktycznie tą sami... Ale w ogóle amunicji nie spotykam do pompy. Ani trochę. Raz na kiedyś leci. Chyba że ono działa tak, że jak mam sprzęt, na przykład shotguna, to wtedy leci. To P90 zrobimy. Odblokujemy, jestem ciekaw. I ogólnie te żółte byśmy mogli powykupować rzeczy. W sumie to możemy zrobić, bo to jest za reputację. Do pompy możemy wziąć, bo mamy teraz pompiarza. I w sumie to...
O, możesz dać. I to możesz dać. I to tyle w sumie stąd. Szczerze, bardzo słabe. Bardzo słabe rzeczy z punktów. Mamy 139 punktów. To chyba wszystko możemy praktycznie już mieć. Ostatni poziom jeszcze tutaj dodamy sobie. 25. Z tej kategorii mamy wsio. No, z tej kategorii mamy wsio. Z tej kategorii mamy wsio. 50% rezystancji na tego mamy. Tu action speedy jeszcze. A z tej kategorii zostało nam do krawcenia. Nic przydatnego w sumie. Dobra, rozdamy to, no bo to. No jak będzie to. Refill speed możemy zrobić. Po dwa repair speed. No wszystko mamy, już nie ma co rozdawać w tej grze. Dosłownie nie ma co rozdawać. Armory. To bierzemy, bo to jest standardowe. To bierzemy, to bierzemy. To bierzemy i... Ty! Przecież ja amunicję kupywałem. Gdzie jest moja amunicja? 100 ammo kupywałem do pompy. Nie, kupiłem to 100 ammo do pompy, czy nie? Nie kupiłem. Chyba. Albo kupiłem? Nie, nie kupiłem, dobra. To wszystko jasne. Dobra, moi mili. To jakby w tym momencie już sobie przerwiemy, jakby będziemy kontynuować jak już do tego laboratorium kolejnego i tak dalej. Będę wam skakał po prostu już takimi przerywnikami, bo nie ma sensu, będziemy mieć cały czas to samo już. Nic się nie zmienia, więc jeszcze tylko w sumie możemy zobaczyć, jak wyglądają te perki. Te mutacje. I co kolejne się odblokuje. A tak to wam po prostu już endgame będę pokazywał, nie? Ten ostatni etap. Ammo Shock Drops. To są takie rzeczy już chyba mało przydatne. Increase reward multiplier on new items to spend a reputation on. Co ja niby tutaj miałbym zrobić jeszcze więcej dać? Reduce the damage of firearms? No nie. Paliwa mniej? No też nie.
Increase the movement speed of all infected able to... W sumie daj to raz. Szybsze mutacje. W sumie... Nie wiem. A może by tak polecieć z mutacjami na start? Trzema od razu? 20%, trochę dużo, nie? Melee weapons on arm attacks zmniejsza obrażenia. No z amunicją może bym nie chciał. Nie no, przecież jak wezmę, żeby mnie trapy, to ja zginę w tych trapach pewnie, nie? Ja znam siebie przecież. Wiem, jak to się skończy. All melee weapons do 40% less damage. No dobra, weźmiemy, że mniejszy damage jest. No, trudno, dobra. Taki będzie mój run, a zobaczymy, jak z nim pójdzie, to przekonacie się, czy dotrę do laboratorium, czy nie, więc see ya do potem. Moi mili, jesteśmy kolejną postacią w laboratorium, jak widzicie, trochę rozpierduchę to zrobiłem. Trudniej było tą postacią, bo nie było snajperki. Ogólnie było, ale mieliśmy Skara, więc spoko. Znalazłem również P90. P90 jest pod 9 mm kaliber, więc trochę się zawiodłem, ale no niech będzie, nie? Jakby średnia jest ta broń, nie jest jakaś tam wybitna, nie? Jeszcze ze trupów sobie pozbieram rzeczy. Nie wiem w sumie po co, ale wszystko pozbieram, bo why not? 81 level wbiliśmy. Z 76 chyba? Coś koło tego, więc trochę poleciało. Nie przedłużam, po prostu chyba walę ten serum. Udało się zrobić kolejny poziom, drugi tier. Oj, melee weapon była dość słaba. Znaczy i tak dużo perki były, dodawały i jakoś tu się przeszło, ale trochę się męczyłem. A, zobaczmy, jak teraz to serum wyjdzie, nie? Może się uda tym razem. Zebrałem chyba... On chyba zużył tu serum już, nie? 7 serum i 28 bounty tych. Bardzo mało, bo dużo skipowałem miejsc, żeby dotrzeć do laboratorium tylko. Zobaczmy, czy się uda. No się nie udało. Czyli to nie ten run jeszcze. Ale tier trzeci skończony. Ammo Gloves. A! Odblokowałem to i to jest mod do broni. To jest mod do broni, który zwiększa damage po prostu broni, wiecie? 1069 tego. Uuu. No tak, no bo mnożnik jest duży, nie? Mnożnik jest duży dlatego. Dobra, no to kolejny run, bo co tutaj dużo mówić, nie? Lecimy dalej. Kolejny run, kolejna postać. Nie wiem, kogo sobie teraz wziąć. Kogo poświęcimy teraz? Jeśli dotrze oczywiście. A, widzę, że dużego wyboru nie mam. Czy to jest pistolet sygnałowy?
Oh my god. Dobra, pompę się weźmie. 1069 punktów, 56 tych zostało. Szczerze, punkty praktycznie wszystkie wydane mamy. Zostało nam takie jakieś takie właśnie duperele jak tutaj, nie? O, i tutaj, żeby więcej znajdować żarcia. Możemy to wziąć. Bo action speed mamy na maksa. Z tej kategorii mamy wszystko też już. Dobrze mówię? Tak, stąd mamy wszystko. Zgaduję, że achievement jest za wszystkie te. Ten ukryty pewnie. Tak patrzę, czy wszystko. No, z tej kategorii zostało jeszcze. Tu już mamy na full. Zostały te rzeczy jeszcze do zrobienia. I koniec. Trzy rzeczy do kupienia zostały i mamy całe drzewko zrobione. Nice. Nie wiem, czy teraz nawet tego nie zrobimy. Knowledge. 20 punktów nie zrobimy. Supply points 500. Uuu. No nic nie blokowaliśmy, bo na 85 dopiero kolejne. Uuu, byku, Scar na start. Ale ten run będzie dobry. Ojej, oj, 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 M4 na start. To ten run jeszcze szybciej pójdzie. To już nawet nie będę musiał szukać rzeczy. Tylko amunicja. Oj, tak. Tu w sumie możemy to kupić. To ty gadasz. Maczeta na start. I w sumie mógłbym pokupować, nie wiem, skrapy na start. I 17, żeby dropiła w trakcie. Już wszystko kupuję, nie? No, wszystko kupuję, bo już i tak wszystko mamy, co chcieliśmy. Skar najważniejszy był. Nic nie potrzebuję więcej, naprawdę. Pewnie granatnik jest później na wyższych poziomach. Czyli bandaże bierzemy, to bierzemy, to będzie na sprzedaż. Painkillery, bo to wszystko jest, resetuje się. I skarek. 3 M-ki mamy na start. Ty, a gdzie jest ten skar? A dobra, ja w ekwipunku już go mam, dobra. I maczeta na start. Jedziemy. Jedziemy kolejny run i widzimy się niedługo w laboratorium. W sumie sekundę. Cyk. No i mamy kolejne podejście, kolejne laboratorium. Czwarta postać? Cora? Carter? Czy jak on tam był? Ta, czwarte podejście. Tutaj trochę miałem prościejszy start, bo miałem ogólnie Skara na początku, nie? No Skar jest teraz full zrobiony i taka znalazłem. To, co mówiłem wcześniej, że tylko taka nie mogłem znaleźć, tak. No i SR-kę mam, więc easy run jest ogólnie, nie? W ogóle 90 level biliśmy i zauważyłem w ogóle jedną rzecz. Gdy jesteście atakowani, otrzymujecie obrażenia, więcej expa dostajecie. Dostajecie taki kawałek więcej expa, że to jest masakra, więc trochę natworzyłem sobie apteczek i trochę poabuzowałem. Trochę wziąłem damage podostawałem, wciul damage podostawałem, ale wbiłem chyba tak sobie półtora levela, nie? A co ja robię? Się zagadałem.
I powiem wam, że jest git. Naprawdę jest git. Wszystkie perki mamy odblokowane jak coś. Wszystko. Mamy wszystko na maksa. Nic się już bardziej nie da zrobić w tej grze. Tylko muszę na miny uważać, bo wziąłem perkę, gdzie większe obrażenia otrzymujemy. I obydwie miny wybuchły. Niesamowite. Okej. Pocisk nie przebił, ale mele przebiło. Ciekawe. Nie mamy bateryjek tylko, bo ostatnio zużyłem na tego. W ogóle zacząłem z dwoma paskami zarażenia i mutacji nie dostałem. W dupę to jest. Jeśli chodzi o ten afiks. Strasznie jest ciężki. Supresor shotguna ani razu go nie użyłem. Szczerze. Ani razu. Zobaczmy, co tu jest jeszcze. Granatnika nie mogłem znaleźć. No, w ogóle granatnik nie chciał polecić, więc tu będzie problem z Juggernautem. Ile ja tych granatów mam? 6. To trochę średnio. Supresor na pistol teraz. Teraz to już wiecie, co możecie sobie powiedzieć. Siema, byczki. Dobra, leżą. Wydaje mi się, że chyba będę musiał chyba piąty tier wbić tego zagrożenia, żeby pewnie skończyć gierkę. Coś tak mi się wydaje, nie? Ale zobaczymy. Po co ja tu wchodzę? Żeby chyba stracić amunicję tylko, nie? Bo tutaj leki będą tylko. Dobra, teraz Juggernaut, teraz najtrudniejszy pokój. Jeszcze tutaj możemy pozbierać sobie te probówki. Dużo tych tam bounty tokenów omijam. Nie chcę mi się lutować wszystkich zombiaków już. Serio. O. Kurno mnie zabije przecież, nie? Ten śmierdul.
Dobra, leży. A tylko dzięki SRC, nie? No muszę podnieść wszystko, no tak. Nie wiem, który jest opancerzony, więc... Dobra, chyba wiemy. Tu musimy uważać, bo są beczki. Jeden fałszywy ruch i nie ma nas. O nie, skończyła mi się ta niesamowite. Dobra, co ja zbieram w ogóle? Nie ma tu żadnych tych jeszcze? Nie ma. Dobra, moi mili. Kolejna postać mówi papa. Może tym razem się uda. Ogólnie to nawet nie wiem, ile pozbierałem. 11 sztuk mamy. 31 tokena. Trochę lepiej niż ostatnio. Dość szybki ten run miałem. Dość szybko go skończyłem. Uwaga, czy się uda? Czy to jest ten moment? Eduardo is dead, czyli to jeszcze nie jest ten moment. Come on, które to serum będzie? Tak czy siak 310 razy 20. No to jest słabo jednak. Wydawało mi się, że lepiej. Dużo skipowałem tych miejsc. Ja dużo skipowałem miejsc. Ja bardzo skipowałem tą mapę. Jak miałem piątkę, a te pierwsze rejony w ogóle skipnąłem. Od razu pojechałem na trzeci, zgarnąłem tylko tłumiki i tak dalej i od razu ruszyłem na hell. Praktycznie pierwszą, drugą lokację skipnąłem. Nic na niej nie robiłem. No tak czy siak, ruszamy dalej. Fighter loadout mamy. Fightera. Co fighter ma? M16. M16. No kupiłbym perki, ale... Nie mam co z nimi robić. Mogę jeszcze kupić perki. Ciekawe. Barber loadout. No ten już jest lepszy. Ale też jakiś bez szału, nie? 90 level na kolejnym setnym, czyli na maksymalnym poziomie będzie ostatni już. Umpa. I umpa co run byśmy mieli. I jest to. No to kupujemy tego od razu, nawet nie wiem, co to jest. Jezu, teraz będę musiał w czwartym tierze to robić? O matko. Wiecie, jaki jest problem? Skara nie mamy. No właśnie, skara nie ma. Dobra, tego umpa weź, bo to jest dobra broń.
5,56 ammo możemy sobie zgarnąć. G17 też by resetowało. O, medkita mogę sobie wziąć. Dobra, weź takie badziewie, żeby tylko było. I tak tego już nie będziemy używać. Standardowy pakiecik bym poprosił. Taki standardzik. I maczetę. To jest bardzo fajny run, start runu. I nie mogę dołożyć tej M16. Dobra, mamy umpa. Ja i tak będę celował w Skara, nie? Z M4 to akurat nie biorę jej. A już jak mamy M16, to w sumie z tej M16, no zniszczona jest. Dobra, ciul. I jedźmy. Moi mili, kolejna próba, chyba piąta już. Ogólnie mam nadzieję, że w ogóle 100. level wbiliśmy. Wbiliśmy 100. level, jest 100. level, mamy maksimum achievement był. Mam nadzieję, że to jest ostatni już run, bo już szczerze zaczyna mnie trochę to nudzić. Jakby nie ma nic nowości. Robię cały czas to samo już. Mam nadzieję, że teraz się uda zrobić to serum, bo jeśli nie... Ogólnie tamta postać wcześniej zginęła, nie udało mi się. Chyba na trzeciej mapie zginąłem. Juggernaut mnie zone-shotował znowu. No więc jest jak jest. Też nie miałem, o kurde, też nie miałem ogólnie SR-ki. Więc tu był ten problem. Ale tutaj akurat w tym razie miałem SR-kę, więc nie było tak źle. Juggernaut został pokonany. I tak czy siak, zobaczmy, czy jesteśmy w stanie zrobić to cholerne serum. I one zadziała tym razem. Zobaczmy. Alex is alive! Udało się. W końcu! Siadła, czyli nie trzeba tieru piątego robić. Udało się serum zrobić. After the trying the Alex is alive. Czyli zrobiliśmy to serum. Ogólnie serum ten created, te próbki było mniej teraz. A szukałem wszędzie i było trzy tylko znalazłem. Nie było więcej nigdzie na tej mapie, bo one tylko występowało najczęściej w Hellu. Teraz nic nie było. W ogóle 39 tych uzbierałem. Nice, nice. W ogóle Warhammer jakiś tam był do zdobycia. Ale ciul z tym. Udało się. Uff, zobaczmy, co dalej.
Emily, zrobiliśmy achievement Complete the five run, czyli 5 runów trzeba było zrobić, żeby serum udało. No i co, jakby świat, można powiedzieć, że są uratowany przez ochotników, no bo stworzyliśmy serum. Zgaduję, że to możemy sobie grać, że po prostu, żeby jak ktoś nie wbił na przykład 10 levela i tak dalej, znaczy 10 setnego levela, to może sobie pograć, ale zgaduję, że to już jest koniec gry. Możemy zobaczyć jakąś postacią jeszcze, obojętnie jaką. Bo wydaje mi się, że to już tak jest koniec. To już tylko możemy się bawić po prostu, nie? Ale fabularnie to chyba wszystko zrobiliśmy. Jeszcze zobaczę, czy jakieś nowe na setnym levelu w ogóle coś się odblokowało, nie? Bo jestem ciekaw. Equipment. Battle Axe Drops. M4 cały czas możemy dostawać. W sumie nic ciekawego się nie odblokowało na tym levelu. Się zawiodłem troszeczkę. Można ze mną pogadać, czy coś? It's over. Well, I mean we got under control. No właśnie, mamy pod kontrolą serum. Its effects are the same way the... Okay. Aha, dalej jest szansa, że możemy się zmienić, nie? Jeśli jakieś tam infekcje się wdadzą, czy tak dalej, nie? Czy oni dalej będą to robić, nie? Może druga część będzie w przyszłości. Ciul wie. A porozmawiam z tym prezydentem ogólnie, tym burmistrzem całego tego miasta. A, ten nic nowego nie powiedział. A do takiej Amy jeszcze podejdziemy. We did it, zrobiliśmy. Znaczy ja to zrobiłem, obaj. Serum. No, trochę 5 żyć kosztowało, 4 w sumie. 5, bo ten przedostatni też wywalił się.
Aha, czyli jakby serum działa, ale nasze mutacje nie zmienią się. Czy nie cofnie tego progresu. Wydawało mi się, że jak serum weźmiemy, to cofnie ten progres, nie? A on nie cofa. Czyli tak naprawdę będziemy wygnańcami, nie? Jakby nie będziemy mieszkać tutaj, bo nie możemy ryzykować, że infekcja wróci, nie? Czyli w sumie dupa, nie? Zrobiliśmy serum, ale nie do końca to serum wypaliło. Tak jak chcieliśmy. Moi mili, zgaduję, że wszystkie achievementy mamy. Chyba tam trzeba 10 razy zginąć. A my chyba 10 razy nie zginęliśmy. A tak naprawdę to ja zrobię to już poza odcinkiem, żeby 100% achievementów mieć. Ale zrobiliśmy to. Zrobiliśmy na full tą grę. Bardziej się już nie da. Jeszcze tylko można zrobić tak naprawdę ten bonus. W sumie możemy zobaczyć, co jest na piątym tierze. Nagroda, bo zrobiliśmy na czwartym, ale już było ciężko. Już naprawdę było ciężko. M82A1 Drops. Czy to jest jakaś lapuła? Przypadkiem. Na 338 kaliber. Zgaduję, że to jest broń, która one-shotuje wszystko. Dosłownie wszystko. Ale tu trzeba wszystko wziąć już, nie na maksa. To ja już sobie odpuszczę. Już po tej broni mi się nie chce, w sumie fabularnie skończyliśmy. Koniec Last Standa, moi mili. Skończyliśmy go. Dość długa to była przygoda, ale udało się skończyć. Bardzo fajnie mi się grało i jeden z lepszych tytułów. Jeden z lepszych tytułów na pewno. Mam nadzieję, że w przyszłości może do drugą część się doczekamy czy coś. Po Last Standie już mam kolejny pomysł, jaka będzie seria. Będzie też fajna, wydaje mi się, że fajna, tylko że ona jest nieskończona produkcja. A więc zobaczymy, ile tam damy rady, tyle zrobimy. Ale mamy fajnie, że skończonego tego Last Standa, cieszę się. Trochę to już na siłę robiłem, szczerze przyznam się na koniec, już żeby te 5 ranów, ale byłem ciekawy, ciekawy jak to serum zadziała. Trochę się zawiodłem, bo wydawało mi się, że będzie trochę lepiej, że będziemy mieć skok, nie wiem, w czasie, że cofniemy się, przyjdziemy tam, zobaczymy świat za 10 lat, za 15 lat, jak to będzie wyglądać, ale okazało się, że dalej nic nie ma, nie? Więc może to jest furtka dla drugiej części, nie wiemy tego. Tak czy siak, dzięki, że byliście ze mną przez tą całą serię. Trzymajcie się, hej!